Znakomita skuteczność odczytywania tablic rejestracyjnych w nocy, nie odbiegająca od znanych i cenionych wideorejestratorów konkurencji, a nawet ich przewyższająca? Tak, to jak najbardziej możliwe w przypadku Mikavi PQ8.
Tylko sprawdzone kamery samochodowe prezentuje Paweł Urbaniak z wideorejestratory24.pl.
Cześć! Dzisiaj na tapet trafia Mikavi PQ8 4K LTE. Jeśli dobrze sobie przypominam, jest to pierwsza recenzja mojego autorstwa wideorejestratora tego właśnie producenta. Co więc jest w tej niepozornej kamerze samochodowej takiego, że zasłużyła sobie na osobny, szerszy materiał? Odpowiedź jest krótka i zwięzła, wyróżniająca się skuteczność nagrań. To, jak nagrywają wideorejestratory samochodowe, niezmiennie jest dla mnie pierwszorzędną, zasadniczą i kluczową sprawą. Zapraszam więc wszystkich w podróż po Zielonej Górze znanymi odcinkami, aby przekonać się, co potrafi Mikavi PQ8 4K LTE. Na nagranie przejazdów testowych celowo wybrałem w tym przypadku taki pochmurny, lekko deszczowy dzień. Ciemno, szaro, nieprzyjemnie, a tym samym niska ilość światła nie pomaga w uzyskiwaniu czytelnych nagrań przez kamery samochodowe. I bardzo dobrze, bo bohater dzisiejszego materiału nic sobie z tego nie robi. W warunkach jazdy miejskiej imponuje znakomita rzeczywista zdolność rozdzielcza. Nie tylko pojazdy zaraz obok, ale i te na skrajnych pasach, czy nawet zaparkowane na poboczu, wręcz wyjeżdżające z bocznych uliczek, właściwie wszystko co chcemy, to jest to po prostu czytelne. Ale szczerze, od jakiegoś czasu przejazd dzienny nawet w pochmurny deszczowy dzień nie jest wysokim wyzwaniem dla najlepszych wideorejestratorów. Przenieśmy się w takim razie na obwodnicę. Większa różnica prędkości, więcej roślinności, która stanowi z kolei wysokie wyzwanie dla algorytmów kompresji, ale wciąż Mikavi PQ8 radzi sobie bardzo dobrze, chociaż czasami widać, że ma już ciężko. Droga podmiejska i dalej widoczna jest analogiczna sytuacja, generalnie wysoka czytelność, ale jest ciężko. Dodatkowo rzuca się w oczy dosyć mocno naeksponowany, czyli taki po prostu niepotrzebnie rozjaśniony obraz, gdzie część detali w jasnych partiach jest po prostu nieczytelna z tego powodu, ale spokojnie, jest dostępne banalnie proste rozwiązanie tego problemu. Wystarczy ustawić ujemną korektę ekspozycji. Standardowo proponuję przynajmniej na początek taką bezpieczną wartość -1 EV. Wtedy to, jak widać, za cenę nieznacznie ciemniejszego obrazu możemy uzyskać jeszcze wyższą czytelność, a tym samym użyteczność dowodową nagrań, zmniejszając takie rozmycie ruchu, tak zwany efekt motion blur. W tym momencie nadmienię jeszcze, że korekta ekspozycji dostępna jest niestety tylko dla modułu przedniego. Na terenach miejskich, jak już wcześniej wspominałem, jest i było znakomicie. Przenieśmy się więc na bardziej wymagające odcinki. Widać tutaj doskonale to, o czym wspominałem przed chwilą, jest ciemniej, ale stopklatki są bardziej czytelne. Kamera wydaje się mieć jeszcze większy zapas na jeszcze bardziej wymagające sytuacje, które to mogą się przecież pojawić w nadchodzących takich jesiennych miesiącach.
Sam w sobie ciemniejszy obraz też nie jest problemem. Jeśli ktoś będzie miał taką chęć lub potrzebę, może taki materiał przecież zawsze później rozjaśnić w postprodukcji. W drugą stronę to już niestety nie działa, czyli jeśli coś było nagrane jako zbyt jasne, przepalone, to część szczegółów jest po prostu bezpowrotnie utracona. A co z nagraniami nocnymi, zapytacie? Śpieszę z odpowiedzią i uspokajam niecierpliwych, jest znakomicie. Naprawdę najwyższa półka, znakomita czytelność obiektów na skrajnych pasach. Proszę bardzo. Tak właśnie powinna radzić sobie w nocy wszechstronna kamera samochodowa z wyższej półki oparta o przetwornik Sony Starvis 2. Starvis 2 IMX 678 4K HDR, czyli topowy na tę chwilę obecną przetwornik. I to właśnie znakomicie zaimplementowany tryb HDR robi tutaj w nocy robotę, a dzięki temu, że jest to tryb Auto HDR, włącza się on samoczynnie według ustalonego harmonogramu, czyli w nocy mamy zawsze aktywny HDR wtedy, kiedy potrzeba. Brawo! Dodatkowo, jak widać, w nocy nie ma specjalnego znaczenia, czy zastosujemy korektę ekspozycji, czy też nie. Mikavi PQ8 nagrywa w ciemnościach po prostu wyśmienicie. Nie jest to może najskuteczniejsza ze wszystkich kamer dostępnych na rynku, ale ścisły top. Jak PQ8 wypada więc na tle takich najbardziej zbliżonych wideorejestratorów, również opartych o dokładnie ten sam przetwornik z Sony Starvis 2 IMX 678? Na tapet wziąłem bestseller VIOFO A229 Pro oraz Hit 70mai A810. VIOFO, podobnie jak Mikavi, posiada również tryb Auto HDR. W 70mai HDR jest aktywny stale. Podobnie jak PQ8, A229 Pro również posiada możliwość poprawy czytelności dzięki ujemnej korekcie ekspozycji, natomiast A810 nie ma takiej możliwości. Zarówno VIOFO, jak i 70mai oferują wsparcie dla filtrów polaryzacyjnych. W A229 Pro filtr taki znajdziemy już w pudełku z kamerą, w przypadku A810 taki filtr należy dokupić osobno. Ok, po tym wyjaśnieniu czas spojrzeć na wyniki. Ustawienia rekomendowane, takie optymalne, PQ8 i A229 Pro -1 EV, zarówno VIOFO, jak i 70mai z filtrami polaryzacyjnymi, które zmniejszają refleksy, czasami potrafią wręcz umożliwić rozpoznanie kierowcy takiego pojazdu nadjeżdżającego z naprzeciwka. I tutaj mamy tak, za dnia bez zaskoczenia wszystkie kamery radzą sobie znakomicie, chociaż daje się zauważyć taką wyższą rzeczywistą zdolność rozdzielczą takich skrajnie oddalonych obiektów w PQ8 oraz A229 Pro. Na obwodnicy widać natomiast, że PQ8 i A229 Pro zyskują przewagę nad A810. Natomiast ciekawie robi się dopiero na drodze podmiejskiej. Tutaj najnowsze w stawce Mikavi PQ8 zaczyna dzielić i rządzić wśród uznanych tuzów. PQ8 często daje użyteczny materiał dowodowy tam, gdzie pozostali niestety się już poddają.
Nie zrozumcie mnie źle, wszystkie trzy wideorejestratory to ekstraklasa, lepsza od zdecydowanej większości kamer na rynku. Po prostu w tych konkretnych, wymagających warunkach drogi podmiejskiej w pochmurny, delikatnie deszczowy dzień PQ8 wypada tak dobrze. W słoneczny dzień wszystkie trzy kamery poradziłyby sobie znakomicie skutecznie, ale chciałem właśnie pokazać te różnice, bo są moim zdaniem istotne. W nocy natomiast zarówno PQ8, jak i A229 Pro osiągają przewagę nad 70mai A810. Znakomite rezultaty. Podobnie znakomite osiągi oferuje kolejna nowość Mikavi, również 4K HDR, czyli kamera lusterkowa PQ5 Pro. Jak widać, wideorejestratory tego producenta z przetwornikami Sony Starvis 2 i IMX 678 4K HDR zapewniają wyróżniającą się czytelność w warunkach jazdy nocnej. Z tej bratobójczej batalii na tarczy wychodzi jednak PQ8, która lepiej radzi sobie za dnia. Jest to zasługa trybu Auto HDR w porównaniu do stale aktywnego HDR w PQ5 Pro, a także ogólnej ostrości układu optycznego, czy też algorytmów przetwarzania obrazu po prostu. Pełne porównanie dostępne jest oczywiście na kanale, linki też w opisie. Moduły przednie, główne i najważniejsze mamy omówione. Należy jednak pamiętać, że od współczesnych wideorejestratorów często wymagamy, aby również dodatkowe moduły dawały radę. W tym miejscu tylko wspomnę o znakomitym module wewnętrznym A229 Pro i fenomenalnie skutecznym teleobiektywie RTC 300, również dla A229 Pro. Taka konfiguracja stanowi wciąż niedościgły top. Natomiast w pudełku od Mikavi PQ8 znajdziemy naprawdę wysokiej klasy kamerę na tył pojazdu. Jak poradzi sobie ona w praktyce? Moduł tylny PQ8 oparty jest o przetwornik Sony Starvis IMX 335. Niby poprzednia generacja, ale wciąż bardzo mocna półka, jeśli chodzi o kamery tylne. 2,5K, stale aktywny HDR, wysoka jak na kamerę tylna zdolność rozdzielcza. W mieście powiedziałbym, że jest naprawdę bardzo dobrze. Również obwodnica często daje znakomite uzupełnienie sytuacji o drodze, jeśli chodzi o moduł tylny. Dopiero te najtrudniejsze warunki przejazdu drogą podmiejską sprawiają, że moduł tylny zazwyczaj mówi już pas, jeśli chodzi o czytelne tablice, ale te przypadki mamy w PQ8 już czytelne z modułu przedniego, tak więc teoretycznie wszystko się zgadza, chociaż gdzieś z tyłu głowy mam zawsze w takich sytuacjach te zdarzenia, kiedy kamera przednia nie będzie po prostu mieć zastosowania w kontekście materiału dowodowego, ale to temat na zupełnie inny materiał. Natomiast moduł tylny PQ8 jest dobry, skuteczny, nie rekordowo, ale znakomicie się sprawdza w roli uzupełnienia wybitnej kamery przedniej.
A jako że pojazd nie zawsze się porusza, przejdźmy teraz do monitorowania pojazdu zaparkowanego. Dla zapewnienia ochrony zaparkowanego pojazdu Mikavi PQ8 oferuje adapter zasilania, który znajduje się już w zestawie z kamerą, za co niezmiennie wielki plus oraz kilka trybów samego działania trybu parkingowego do wyboru. Tryb Low Bitrate to takie nagrania z obniżoną jakością. Na testowanej wersji oprogramowania kamera w tym trybie wciąż miała bardzo wysoki na tle konkurencji bitrate, ale ma to ulec zmianie wraz z kolejnymi wersjami oprogramowania układowego kamery. Kolejny, potencjalnie jeszcze ciekawszy tryb parkingowy to detekcja ruchu z buforowaniem. Oznacza to, że mamy do dyspozycji również to, co rozgrywało się 15 sekund przed wykryciem ruchu i kolejne pół minuty po już zaistniałej sytuacji. Wykrywanie ruchu działa z przodu i z tyłu. Teoretycznie standard, ale jednak wciąż wiele znanych i lubianych wideorejestratorów tego po prostu nie potrafi, więc plus w tym miejscu dla PQ8, że to jest i działa. Dodatkowo na pokładzie również timelapse, czyli filmy w przyspieszonym tempie, poklatkowe, pozwalające zapisać przykładowo całą noc monitoringu w łatwy do późniejszego przejrzenia sposób. Nagrania takie wyglądają też efektownie, chociaż potencjał dowodowy jest niższy z uwagi na hipotetyczne zdarzenie, które zostanie zarejestrowane właśnie w takim przyspieszonym tempie. Mniej takich unikalnych klatek przypadających na to dane konkretne zdarzenie. Trzeba mieć to na uwadze przy wyborze tego konkretnego trybu nagrywania poklatkowego. Do dyspozycji jest oddany również tryb detekcji wstrząsów, kiedy kamera jest nieaktywna, a w czuwaniu pozostaje jedynie czujnik przeciążeń, G-sensor, aby wzbudzić kamerę, jeśli wystąpi kolizja parkingowa. Niski pobór energii elektrycznej, ale niski również poziom ochrony, ponieważ wybudzenie kamery trwa do około 15 sekund, czyli może być już po fakcie, kiedy kamera zacznie nagrywać. Funkcjonalne tryby parkingowe, adapter zasilania w zestawie z kamerą, a mogę zdradzić, że funkcjonalność parkingowa ulegnie jeszcze zwiększeniu z czasem, ale o tym później. Przejdźmy teraz do tego, jak właściwie jest zbudowana ta kamera. Mikavi PQ8 to wideorejestrator na przód i tył. Odnosząc się w tym miejscu do Waszych komentarzy, wyjaśniam, że nie jest to następca modelu Mikavi PQ7, to zupełnie inne kamery. PQ7 była pierwszą czterokanałową kamerą samochodową, zestawem, który będzie dzisiaj już odstawał pod względem skuteczności nagrywanego obrazu, natomiast PQ8 to znakomicie nagrywająca kamera na przód i tył pojazdu.
Mając to wyjaśnione, docenić należy, że mimo takiej ciekawej, smukłej formy na tyle nie zabrakło czytelnego wyświetlacza o przekątnej 3,2 cala. Pod spodem znajdziemy cztery wygodne przyciski do obsługi urządzenia. Trochę brakuje dedykowanego większego przycisku, przykładowo na boku, do bezpośredniego zabezpieczenia nagrań. Brakuje też komend głosowych czy wsparcia dla bezprzewodowego przycisku takiego pilota. Natomiast w przypadku PQ8, aby zabezpieczyć plik, naciskamy przycisk pierwszy od strony obiektywu z symbolem kłódki. Po naciśnięciu tego przycisku symbolem kłódki zabezpieczony zostaje aktualnie nagrywany plik. Jeśli moment przyciśnięcia przypada na pierwsze sekundy nowego pliku, to zabezpieczony zostaje również poprzedni plik. Jeśli moment zabezpieczenia nastąpi w końcowych sekundach tego pliku, analogicznie zabezpieczony zostanie również kolejny, czyli jest to zrobione bardzo dobrze i w taki przemyślany, funkcjonalny sposób, tak aby to, co chcemy, aby zostało zabezpieczone, po prostu zabezpieczone było i było później możliwe do łatwego odczytania. Uchwyt kamery przedniej posiada szeroki zakres regulacji, więc szyby pionowe nie będą tutaj problemem. Podobnie szybko można kamerę wyjąć, odczepiając ją od szyby za pomocą zdejmowanej tej płytki mocującej. Wypiąć ze swojego mocowania można również moduł tylny. Jeśli chodzi o kamerę tylną, trochę ciężko działa regulacja pochylenia. Z drugiej strony przy takim poprawnym ustawieniu już nie będziemy zmieniać tego pochylenia w przyszłości, więc to w sumie taki szczegół. Natomiast można wyjąć, także jak najbardziej na plus. Tutaj w tej płaszczyźnie troszkę ciężko chodzi, żeby ją obrócić. Połączenie obu modułów następuje za pomocą przewodu dwustronnego USB-C o długości około 6 metrów. Uwaga na oznaczenia kierunku wpięcia, które są jasno widoczne na samym przewodzie od strony jego wtyków. Sama kamera zasilana jest również poprzez USB-C. Adapter stałego zasilania do trybu parkingowego, jak również zasilacz dwuportowy z przewodem, jeśli ktoś nie potrzebuje trybu parkingowego, również są w zestawie z kamerą. Czyli generalnie dorzucamy kartę pamięci do 512 GB i mamy całość. Zbliżając się do końca, odniosę się do samej nazwy kamery Mikavi PQ8 4K LTE. Człon 4K jest jasny i odnosi się po prostu do rozdzielczości nagrań, ale mamy jeszcze LTE, a przecież wbrew tej nazwie kamera nie posiada wbudowanego modemu. Faktycznie oznaczenie jest dosyć niefortunne, ponieważ zwyczajowo kamery z dopiskiem LTE miały po prostu taki slot na kartę SIM w sobie. W tym przypadku LTE odnosi się do wsparcia internetowej chmury, które będzie realizowane poprzez zewnętrzny modem. Miałem okazję na sprawdzenie prototypu takiego rozwiązania i na chwilę obecną jest to bardzo sprytnie pomyślane, ponieważ modem zasilany jest z wtyku adaptera zasilania i do kamery prowadzimy dodatkowy krótki przewód USB-C, czyli Po wprowadzeniu modemów do sprzedaży będzie można łatwo podpiąć je do już wyprowadzonych instalacji w pojeździe. Za to brawo. Wspomniałem o prototypie takiego modemu, ponieważ na chwilę obecną we wrześniu 2024 roku tak właśnie to wygląda. Jeśli oglądasz ten materiał później, być może wszystko jest już gotowe, a zweryfikujesz to łatwo na podstawie ciągle to aktualizowanych ogłoszeń produktowych. W każdym bądź razie na chwilę obecną mamy do dyspozycji podgląd lokalizacji zaparkowanego pojazdu oraz powiadomienia o zdarzeniach w trybie parkingowym, w trybie detekcji wstrząsów. Aczkolwiek funkcjonalność ta będzie jeszcze stale rozszerzana, rozwijana. W tym miejscu i czasie oceniam natomiast PQ8 trochę tak, jakby nie posiadała dopisku LTE w nazwie. Natomiast patrząc przez pryzmat klasycznej kamery, jeszcze bez gotowego wsparcia dla internetowej chmury, PQ8 dalej się broni. Jej najmocniejszą stroną są znakomicie wyglądające nagrania z modułu przedniego, uzupełnione przez dobrą kamerę tylną. A to wszystko ze wsparciem dla funkcjonalnych trybów parkingowych i adapterem trybu parkingowego, który znajduje się już w zestawie z kamerą. Kamera posiada również wsparcie dla aplikacji mobilnej, aktualnie działającej dzięki dwuzakresowemu modułowi Wi-Fi w kamerze, czyli będąc w pojeździe. Poza pojazdem dopiero po wprowadzeniu do oferty wspomnianych wcześniej dedykowanych modułów LTE. Czy więc Mikavi PQ8 zasługuje na rekomendację? Myślę, że tak, jak najbardziej. Jeśli szukasz skutecznej kamery o takiej ciekawej formie z możliwością ochrony parkingowej, jak najbardziej jest to ciekawa, godna polecenia opcja. Pojawienie się na rynku takiego mocnego zawodnika to zawsze duży plus dla wszystkich zainteresowanych. Ja w tym miejscu serdecznie dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Widzimy się przy okazji kolejnego testu interesującego modelu kamery samochodowej. A jeśli nie chcesz, aby ominęły Cię nowe materiały, zachęcam do zasubskrybowania kanału i pozostawienia łapki w górę. Dzięki i do zobaczenia.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube, obserwuj media społecznościowe i stronę wideorejestratory24.pl.